Siema. Jest już dzień po maratonie. W ciulu zmęczony, jeszcze bardziej szczęśliwy. Za chwilę obejrzycie film z tego, co się wydarzyło. Spójrzcie na mnie. Nie jest tak źle.
Żebyśmy mieli piękny szpaler biegaczy na dyszkę biegaczy maratońskich. Być może będą tutaj drony, które uwiecznią ten piękny moment, kiedy jedna fala pójdzie w stronę, druga w drugą. Rozproszycie się.
Zasada. Andrzej Smuga, również wiceprezes D O Z. E, tak samo jest Maciej Słomiński, czyli dyrektor.
O, ciepło się zrobiło.
Ciepło jest, kurwa, ciepło. Nie ma mrozu, nie ma zimy. Jest tylko wiosna w kożuchu.
Pierwszy kilometr pięć trzydzieści trzy. Do kamery mówię, nie? Uśmiech panowie, git? Trzeci kilometr. Ja, jeszcze raz!
Kupie siła, trzymajcie się razem! Dużo siły i dużo ciepła.
Yy.
Lata osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte. Dzisiaj wam kibicują łódzkie targowiska są z wami. Sprzedajemy dosłownie wszystko, a za darmo dajemy pozytywną energię. Trzymamy za was kciuki, jesteście najlepsi. Tak się właśnie biega w Łodzi. Jakie piękne uśmiechy. Uwielbiamy was. Jesteście super.
Dycha pyknięta. O, co to za kopuła? Małpeczka. Nie? O kurwa.
Dwudziesty dziewiąty.
Szukam odpowiedzi. Wpływ pontonami, hip-hop hołota. Patrzą się zebry, widzimy hipopotam. Na dworze suchota, spać, upał. Codzienność, jak nowicjusze, na głowa kapelusze, bo Łódź to nie Dakota.
Czterdziesty kilometr, kurwa. Końcówka. Uuu. Mamy to, kurwa, mamy to! O chuja.
Ile masz sił? Robisz to!
Paweł Szymaniak, Mykola Lewszan i Dawid Garcarz. A mamy komplet nagrody Młodszych Michał Płotka, Maciej Budziński, Ruslan Kaleta.
Ale...
Zapraszamy.
A kurwa jest!
Dopiero pan Dawid Michalski, wiceprezes zarządu P G S.
Do przodu, do przodu! Na lewo, na lewo. Na lewo, na lewo. Zapraszamy dalej.
Oraz dołączył do nas pan Jacek Dałek-Małek, wiceprezes zarządu Eli oraz A, który chyba dzisiaj z nami biegał. Panie Jacku, klasa. Ruslan Kaleta, Maciej Budziński, Michał Płotka.
A to?
I pacemakerzy cztery godziny już z nami, już tak.
A więc kochani, jest tak. Emocje opadają, opadły. Nie no, opadają, będą opadać dwa tygodnie, miesiąc, kurde, nie wiem. Maraton debiutancki przebiegnięty. Przygotowania do niego wykonane tam w dziewięćdziesięciu iluś tam procentach. Zalecenia też w dziewięćdziesięciu paru procentach wykonane. Czas świetny, trzy godziny pięćdziesiąt osiem z kawałkiem. No liczyłem na trzy pięćdziesiąt, ale to pogoda. O, spotkałem dwóch gości z Kwidzyn Biega. Postanowiliśmy pobiec z pacemakerem na czwórkę. No, piździło strasznie. Zimno było, plus jeden, plus dwa stopnie, całą trasę. No, ale biegło się wspaniale. Oczywiście elementy kryzysów maratońskich, tak zwanych ścian. Że ściany ja nie doświadczyłem. Kryzysu tak, oczywiście. Ściany ja osobiście nie doświadczyłem, ale widziałem. Ponoć każdy to musi przejść. No ja uniknąłem. No, no dzięki temu, że, że minimalizowałem to ryzyko świadome przez kilka miesięcy.
Kupa kilometrów przebiegniętych, ciężkich treningów. Do samego cyklu przygotowań do maratonu też się przygotowywałem. To nie jest tak, że się przygo- trzeba się przygotować do samego przygotowywania się. Bynajmniej tak mi się wydaje. No i dwa lata biegania, no, czyli też to minimum. Gdybym sobie odpuścił, dał jeszcze, dał jeszcze jeden rok, no efekt byłby pewnie lepszy, ale nie chciałem z tym czekać w nieskończoność, bo po co? Także co? Szczęśliwy, zadowolony. Teraz tak, do półmaratonu, spoko, luzik, trzecia strefa tętna, niższa, yy, tempo, no wiadomo, tam te pięć dwadzieścia parę do pięć czterdzieści, czyli nadrabialiśmy, tak, żeby potem oddawać. Praktycznie od dwudziestego ósmego kilometra coś tam się oddawało, albo tak biegło się na styk. To znaczy cały czas utrzymywaliśmy tą rezerwę. Oddawałem przez cztery kilometry tak naprawdę tylko, od trzydziestego siódmego do czterdziestego pierwszego. Już bardziej mięśniowo, to o czym wspominałem, tam byłem trochę doklepany. Od czterdziestego pierwszego no już wyrównałem tempo. No, fajna sytuacja była. E, ostatni kilometr walczymy o ten sam cel praktycznie. Z taką dziewczyną biegłem. Już pod sam koniec. No ja zmagałem się już z tym znużeniem mięśniowym, a dziewczyna walczyła yy, wydolnościowo, tak, sercowo. Gdzieś tam to pod maksa musiało podchodzić, a na pewno ponad próg. I to nieźle. No co kurczę, bardzo dobrze świadczy o podejściu do dystansu, do, do walki. No i wielki, wielki props, kurczę, dla pacemakera. Chłopak się cofnął, pobiegł z tą swoją grupą. My żeśmy trochę tam zostali w kilka osób z tyłu. Dobiegł z tą całą grupą minutę wcześniej, ale się cofnął, no może nie minutę, może pół minuty. Do nas. Jeszcze nas tam gonił, żebyśmy tą czwórkę złamali. <laughs> Chociaż tam, no mi już tam już nie zależało, czy to będzie trzy pięćdziesiąt siedem, osiem czy cztery zero jeden. No, ja już miałem to gdzieś tak naprawdę. Człowiek tak był szczęśliwy z tego, co zrobił, czego dokonał. No ale wielka... Słuchajcie, to są ludzie, którzy tam za to nie biorą pieniędzy, za, za, za takie rzeczy. No to, to, to większe ukłony, kurczę, nie?
Yy, robią to z pasji, tak? Robią to dla innych. Dlatego tam jesteśmy wyjątkową społecznością i tam nawet nie ma o czym mówić. No jeszcze taka jedna istotna sprawa. Wiadomo, dobiegłem, odebrałem medal, spojrzałem na zegarek, elegancko. Potem to się pokryło. Nie wiem, czy tam do sek- co do sekundy, może nie co do sekundy, z czasem oficjalnym. Nadrobiłem pół kilometra przez zygzakowanie, przez nieobieranie optymalnej linii. Eee, to jest tyle z faktów. Ustawiłem się po grawer. Eee, fajnie, szybko to zostało tam zrobione. Medal wygląda przecudownie, kurczę, z tym grawerem. To warto sobie na takie okoliczności ten grawerek dokupić. Nagle zrobiło się jeszcze zimniej, mimo że byliśmy w Atlas Arenie. Już nie chciałem czekać, już odebrałem depozyt, mówię, lecę już do samochodu. Samochód miałem pół kilometra dalej, no, zmarzłem. Wyjechałem z Łodzi, no i zaczęły się te rozkminy. W tych osiemdziesięciu treningach dwa tylko opuszczone, tak? Do, do tego, co mnie doprowadziło w ogóle do tej sytuacji, do, do tego wyczynu. No i co? <laughs> No poszło z, z oczu. <laughs> Poszło z oczu, no i co? No i tyle, zaszkliło się. No jakby się ktoś zastanawiał, czy następny, czy do następnego dojdzie, no to ja odpowiadam, że jestem cztery godziny po. Nie jestem w stanie odpowiedzieć na to pytanie teraz. Z każdą minutą, z każdą godziną będę dojrzewał do tej odpowiedzi. A spróbowało się czegoś raz, poszło to dobrze. Emocje były wielkie, <laughs> niewykluczone. Widzicie, z sekundy na sekundę to się zmienia. Ale nie ukrywam, że teraz muszę się skrócić do piątek i dyszek. Wejść sobie w kwas i porobić te wysokie rejestry. Powalczyć o lepsze wyniki na tych krótszych dystansach. Ale to sprawa do omówienia z coachem. No i teraz kwestia samego miasta jako organizatora. No nie na darmo się mówi, że no wybiera się tą Łódź i to z kilku względów, tak? Pierwsza kwestia to płaskość trasy, tak? Trasa jest płaska. E, no, kręta będzie za każda, tak?
Ale jest płaska i można naprawdę tym stałym tempem lecieć. Te podbiegi tam wcale nie były takie katorżnicze. Delikatnie się człowiek wspinał, to yy, tętno tam skakało parę oczek w górę. Nie było tragedii. Zbiegi bardzo przyjemnie regenerowały. No i kibice, tak? O kurczę. No widać, że tak, może ilością, nie wiem, porównując gdzieś tam do Berlina, czy do jakichś tam zagranicznych yy, majorsów, no wiadomo, no to, to nie jest ta skala, ale byli, tak? Byli i co jakiś czas, a jak już byli, to naprawdę dawali o sobie znać. A wierzcie mi lub nie, no to motywuje chyba najbardziej. Kilku perkusistów, doboszów, <laughs> tak zwanych. No kurde, to jest dla mnie plus dziesięć do motywacji, kurde. Dobry rytm. Także macie perkusję, kurczę, i, i mieszkacie w takim mieście, żeby się tam z tym wyeksponować, to wbijajcie. Super sprawa. No, kilka kapel rockowych. Też spoko. No i gdzieś tam muzę puścili, ale na, pod, pod mostem to, to echo jeszcze to potęgowało. I to w momencie tego już kryzysowego biegania, bo i na trzydziestym i chyba na czterdziestym kilometrze yy, pod błędnikiem yy, stacji Łódź Kaliska. No słuchajcie, kurde, jak <laughs> będziecie w ogóle to oglądać, nie? W przyszłym roku ściszcie trochę te decybele, kurde, bo to nie było komfortowe, naprawdę. To tak waliło w bębny, tak rozwalało. Aj. No to taki mały minusik, wiadomo, nie? To był, to był chwilowy ból, kurde, dodatkowy, który no nie pomagał. <laughs> Mało nagrywałem z D J I-a, ale to było zmęczenie to, tym dojazdem, to było ta, zmęczenie tą pogodą. No i nie chciało mi się, kurczę, no wlazłem jeszcze na teren Atlas Areny przy wydawaniu, przy odbiorze pakietu.
No, spoglądałem na, na maratończyków, byli skupieni, wiadomo, tak jak i ja, lekko przestraszeni. Czy tak widok, nie wiem, kamery, tego dewkata, tej lampki, która na nich świeci. Uszanowałem to. Uszanowałem też, też was, bo trochę było tam ciemnawo. No i kolejna rzecz, no nic tak nie motywuje jak przebywanie ze swoimi, tak? Z ludźmi podobnych, podobnymi do nas <laughs> samych. Historie, wszystko no, są podobne, zbieżne, wiadomo. Zamiłowanie do biegania, chęć zwiększania dystansów, ciężki trening, czyli do zamiłowania jeszcze włączenie elementu walki. No bo maraton to jest walka, kurczę. W moim przypadku to, to jest bieg ultra, tak? Maraton dla maratończyka w sensie stricte, dla gościa, który robi to w dwie godziny z kawałkiem, to jest dla nas półmaraton, tak? To jest bieg, to jest bieg długodystansowy. Maraton dla takiego trzy i pół, czterogodzinowca, cztery i pół, pięcio. To jest, to jest wysiłek dosłownie cztero-pięciogodzinny, tak? trzy, cztery, pięć, trzy i pół, cztero, pięciogodzinny. Tak naprawdę inne, inne zmiany w organizmie, inne reakcje w organizmie powstają w takich momentach. I to jest bieg ultra. I tak do tego podejdźcie ci, którzy chcą teraz, w tym momencie zdecydowali się, no nie wiem, dzięki mnie może, kurde, albo było zajebiście. Yy, tak, kurde, kiedyś chcę przebiec maraton, nie? Tak trzeba do tego podejść. To już jest wysiłek ultra i to wyżyłowany. A teraz trzeba jeszcze logi- logistycznie to wszystko ogarnąć. O, tutaj widać część szpeju <laughs> mojego kochanego biegowego. Z tyłu jeszcze plecaki, torby, kurde. Yy, wiadomo. Szykowałem chyba ze trzy sety biegowe na różne okoliczności pogodowe, bo do końca łudziłem się, że no, pogoda się zmieni.
Także trzeba będzie to wszystko z samochodu wyciągnąć, przesegregować, <laughs> ogarnąć, ciuchy poprać. Eee, ciuchy biegowe panowie bierzemy sami. No raczej nie dajemy dziewczynom to, yy, nie wrzucamy tego w pralkę automatyczną. To są rzeczy droższe, ciężko pozyskane, techniczne i wymagają odpowiedniej pielęgnacji. <laughs> No i w ten sposób właśnie prezentują się te główne trofea. <laughs> Koszulka finishera, medal. Niezapomniany już do końca życia pewnie numer. Jeszcze pozwoliłem sobie, zaszalałem i pozwoliłem sobie na grawerkę. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Wszystko, co miało być powiedziane, zostało powiedziane praktycznie w samochodzie. Kończyła się energia <laughs> w Insta, więc nie było oficjalnego pożegnania. A więc co? Na razie, do następnych celów.